Jest event graczy i tu mamy brainoty. Się nie po ostatnim odcinku i zdobyłem aż 3 brainoty. Jeden epicki i z tego eventu, który teraz jest. O nie, nie, nie. Ja wam nie pozwolę. Dobra, to wszystko musimy kupić. I właśnie dzisiaj będziemy się bawić. I to dużo. Ja muszę wam coś pokazać. Dobra, działko zostawimy. Ale mamy przygotowane pułapki. Ja wam wytłumaczę, o co chodzi. No jednak wam jeszcze nie pokażę. No bo kradniemy. W ogóle, ja wiem, to nie są dobre brainoty. Co mnie było? Dobra, udało się. Ukradłem typowi. Dobra, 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 dobra. Zresztą ukradniemy legendarnego. Już na bank będzie chciał zamknąć bazę. Dobra, on nie chce zamknąć bazy. Dobra, dobra. Teraz. I pierwszą pułapkę mamy zmarnowaną, ale to jest friko kamerą. Dobra, kradniemy go. Nie. Dobra, zamieniam się z nim. Właśnie, jak to działa? Jak to działa? On chyba nie blokuje, więc mu ukradniemy. Wszystko mu już ukradliśmy. I on dosłownie wszystko stracił.
Te brainoty do maszyny. Uhuhu. Co to, jakaś nowa okazja? Dobra, nikt tu nie jest na niewidce, ale do mojej bazy już idą. Idzie mu brainrot. Dobra. Kupuję go. Jeszcze go ten zamrażamy. I stawiamy działeczko. Dobra, dobra. Mam go, mam go. Poszedł do mnie. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Pewnie jest na górze. Mam go na górze, dobra. Całkiem mi się to podoba. Właśnie trzeba czekać właśnie, jak ten event Galaxy minie. Wtedy się coś dzieje. Dobra. Dobra, tym razem udało się. Dobra, udało się, dobra. Dobra, szybko zablokowaliśmy. Dobra, dobra. Idzie, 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 idzie legendarny. Dobra, ja go... Nie, zostaw. To mój. Dobra, mam go. Mam go, dobra. Mam jakieś słabe. Tu, to. No dobra, dobra. Niech, dobra. Patrzcie. Tu musimy się przygotować. Gotować. No, no, no. Dobra, dobra, dobra. Ten coś ma. Ten coś ma i to jest właśnie właściciel. Ała. Właśnie to jest właściciel. Więc ja mam pomysł. Dobra, szybko. Szybko. Dobra. Nie. Nie, pułapkę kolejną marnowaliśmy. Dobra, trzeba korzystać. I tu.
Dobra, dobra, pyk. A co tutaj idzie? Może... TTS Ur. Niby nie miałem. A gość dość ciekawy jest mi. Dobra, dobra, dobra. Ja go tutaj uderzam. Please, żeby on nie wychodził. Ktoś mu kradnie to, co ja chciałem. A dobra, niech sobie już to kradnie. Dobra, ostatnie. Chwila. Dobra. Ja pomogłem. Ja do tego sobie ukradnę. Ty musi wyjść z gry. Czemu on... Wstawiamy ponownie działeczko, działeczko. I typ już chyba nic tutaj nie ma. Dobra, nic typ nie ma. Już, ale tu jest coś fajnego. Nie. Nie. Dobra. Ej. Ale typ się zrespił. Czy... A, dobra, ja nawet... Dobra, dajcie mi zobaczyć, co on ma na górze. I jest jakiś... Dobra. On ma secret. Dobra, dobra. Ma sekreciki. Podoba mi się. Zaraz będę mógł... Się bombardilo! Dobra, kupuję go. Kupuj! Nie, nie, nie. Dobra, zablokuję. Blokuję każdego, kto go kupuje. I ja go kupię. Dobra. Nie, dobra, ja go muszę kupić i ich wszystkich odciągam. Ej, dobra, jest, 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 jest na górze, dobra. Dobra, musimy tu... Szybko fotka, dobra, niewidka, niewidka, dobra. Dobra. Co my tutaj możemy ukraść? No na pewno jakieś te...
Już koniec eventu. I co, nic się nie dzieje? Dobra. Biło się ciemno. Patrzcie, ja muszę do bazy. Lol. Dobra, dobra, ja będę jego bazie siedział. Ten czas i mu coś ukradniemy. Ło, o, ło. Dobra, bierzemy. Nie, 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 nie tylko chciałem wziąć. Uderz mnie. Dobra, ej, dobra. Ja chcę tego na traktorku wziąć. Tego na traktorku by sobie chciał wziąć. Wy wiecie, jaki ten na traktorku jest rzadki? Co my mamy? Co my mamy? Co to jest? Ej, patrzcie! Daj to na samą górę. To jest chyba brainrot. Ej. To było niemiłe. Typie. Się ogarnąć? Ja tu chcę na spokojnie brainrocika przenieść. Ale on jest w Lucky Blockach, patrzcie. No i Lucky Blockach, a teraz są mowa. I patrzcie, on jest gdzieś tu. Ej, go nie ma? Był. A tu jest. No to mamy takiego brainrota, że ja nie wierzę. Nie, ja aż muszę... Dobra. Że to się udało, to ja jestem naprawdę w szoku. To zdobyliśmy. Mieliśmy lawakę i tralala, tralala, co sobie przyniosłem na drugie konto. To też, ale patrzcie, no dosłownie co to jest? To można z tych takich bloków tych tam wyrobić. Tylko szkoda, że nie wziąłem od niego żadnego sekrecika. A no bo by było fajnie. Dobra, ile on zarabia? Dobra, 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 ale my mamy farta, że go ten... Czekaj, co tam jest? Co tam jest? Dobra, zdążymy okraść? Nie, dobra. Ja wychodzę z serwera, za bardzo się boję, że chcę mojego. Ale udało się w tym czasie. Dobra.
Dobra, odpalam serwer. Dobra, dołączamy. Czekaj. Dobra, ja nie wierzę to. Dobra, zaraz będziemy mogli otwierać, ale... Dobra, tu mamy jednego bombardilo. To trzeba zabrać. Bo co to jest? I że nam to się udało zdobyć. Dobra, widzowie. Robimy jeszcze na koniec odcinka. Może tego. Ale dobra. Nie wiem, co to jest, ale i tak dobrze, że to zdobyliśmy. Mogłem wziąć tam sekrety, no ale one były na górze. A na górze to by go nie zamroził. 8 minut, dobra, 7 minut. Dobra. Dam znać w kolejnym odcinku, co dostałem. Mam nadzieję, że te odcinki się zmontują. Bye.